Dzisiejsze nauczanie Jezusa z Ewangelii według Świętego Mateusza, można powiedzieć, że z jednej strony jest to najważniejsza i najistotniejsza nauka, którą Jezus chce przekazywać swoim uczniom, czyli nauka prawdziwej miłości, ale też chyba z drugiej strony można powiedzieć, że ta nauka, a zwłaszcza praktyka tej miłości, jest chyba najtrudniejszą rzeczą, jaką można tutaj na tej ziemi czynić. Jak można kochać nieprzyjaciół? Jak można kochać tych, którzy źle mi czynią, którzy mnie prześladują, do których czuję negatywne uczucia i emocje? To jest bardzo ważne wymaganie Jezusa, ale też i bardzo trudna nauka dla nas, żeby to uczynić. Z drugiej strony nie dziwimy się, że sam Bóg przez swego Syna chce właśnie mówić taką narracją miłości. Bo jeżeli Bóg tworzy każdego człowieka i chce temu człowiekowi, chce, żeby się ten człowiek zbawił, to czy jest dobry, czy zły, do jednego i do drugiego dotrze tylko językiem miłości. I o tym chce uczyć i mówić na nas dzisiaj Jezus. Jeżeli mielibyśmy porównać naszą wiarę, to wszystko, co w nauczaniu swoim zostawił Jezus, do innych religii na świecie, to rzeczywiście wszystkie religie mówią o tym, że człowiek powinien być dobry, że powinien unikać zła, że powinien kochać. Kochać na tyle, na ile może. Ale tylko w naszej religii i tylko w nauczaniu Jezusa jest mowa o miłości nieprzyjaciela. Właśnie to też podkreśla to, jak autentyczna jest nasza wiara i autentyczne jest nasze objawienie. Bo tylko prawdziwy Bóg, który tworzy człowieka, będzie chciał mówić do niego językiem miłości i będzie chciał uczyć tego człowieka właśnie tej miłości, prawdziwej miłości. Miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują, abyście się stali synami Ojca waszego. Warto zapamiętać to zdanie, naprawdę zapisać je w swoim sercu i według niego żyć. Amen.